Cześć, jestem Grażyna, prowadzę ten kanał od niedawna. To jest mój kolejny film z mojego trzydziestodniowego wyzwania. Proszę, pozwólcie mi to policzyć, to jest chyba mój dziewiąty film. No właśnie tutaj mój sąsiad zaczął wiercić, więc wybaczcie za te dodatkowe efekty dźwiękowe. No ale właśnie to też, to też daje nam takie pole tutaj do, um, do powiedzenia czegoś w tym temacie właśnie, do, o którym dzisiaj chcę Wam powiedzieć. Trochę mnie to dekoncentruje, a mianowicie, że na naszej drodze do realizowania naszych marzeń, naszych celów właśnie mamy takie różne przeszkody. Tak jak ja dzisiaj właśnie w postaci tego, tej wiertarki, w postaci tych odgłosów gdzieś tam w tle, to też mogłaby dla mnie być przeszkoda i mogłabym teraz zatrzymać ten film i oburzyć się i powiedzieć, no nie, ja tutaj chciałam nagrywać, a tutaj mam taką przeszkodę, więc nie mogę tego zrobić. I my właśnie w drodze do tych naszych, widzicie, będzie mnie to troszkę tak dekoncentrowało, ale idźmy dalej. I my właśnie w drodze do tych naszych marzeń, do tych naszych celów właśnie napotykamy dużo takich przeszkód, ale nie tylko takich właśnie ze świata zewnętrznego, ale naszych własnych, wewnętrznych przeszkód. I taką przeszkodą, o której ja bardzo często mówię, w drodze w ogóle do wyjścia do świata, do podjęcia tego pierwszego kroku, jest taka przeszkoda, którą ja nazwałam sobie czekaniem. I mam bardzo dużo tutaj w tej kwestii do powiedzenia, bo mam bardzo dużo klientek, już pracowałam z Wami i każda z Was czeka. Każda z Was czeka na ten właściwy moment, czeka, aż poczuje się wystarczająca, aż poczuje się wystarczająco pewna siebie, aż wystarczająco będzie miała doprecyzowane to, z czym wychodzi do świata. Mówię tutaj na przykład o, o tej tak zwanej niszy do dziewczyn, które już działają na Instagramie czy w innych mediach społecznościowych, więc czekamy, czekamy, analizujemy bez końca i jesteśmy w tym never ending thinking, czyli nigdy nie kończące się myślenie w Twojej głowie cały czas. Jesteś taka zapętlona w tym myśleniu. Myślisz, że coś wymyślisz, ale tak naprawdę jest to pętla niekończącego się myślenia, która też jest ucieczką, która też jest ucieczką. Oczywiście tej, oczywiście tych, tych rozgałęzień, dlaczego my uciekamy, tak, jest bardzo, bardzo dużo i myślę, że tutaj moglibyśmy rozmawiać przez dwadzieścia godzin i byłoby tego jeszcze, jeszcze ten temat jeszcze by się nie skończył.
Natomiast y, ja myślę sobie właśnie y, dzisiaj, co do mnie przychodzi, to właśnie to, że uciekamy w to myślenie, to jest na podstawie mojej własnej historii, więc mm, ja myślałam, myślałam, myślałam w kółko o tym, jak zacząć, jak wyjść, jak to zrobić, jak spełnić to moje marzenie, to moje pragnienie, które ja gdzieś czułam tutaj wewnątrz mnie, że chcę wyjść, chcę pomagać innym kobietom, bo to, bo to jest jakby taka moja, no to wypływa ze mnie naturalnie, ja to, ja nie muszę się do tego jakoś przygotowywać, ze mnie to wypływa, ja to czuję, ja, mm, ja jak pracuję z wami, to rzeczywiście słyszę od was ten feedback, że tak, tak, ja czuję to, ty jesteś właściwą osobą na właściwym miejscu i ja to czułam, ale ja cały czas, słuchajcie, też byłam w tym czekaniu i siedziałam właśnie w tej mojej głowie. To było tam, gdzie ja się unieruchomiłam, czyli zamroziłam, czyli czekałam cały czas, tak? Czyli nie ma tego ruchu do świata, tak? Ale też unieruchomia nas, nas nasze ciało, czyli nasz ten, no niestety można tak powiedzieć, straumatyzowany niejednokrotnie układ nerwowy w trakcie naszego rozwoju, w trakcie naszych życiowych doświadczeń sprawia, że zamraża też nasze ciało. No i teraz wyobraźmy sobie, słuchajcie, taką kobietę, która nie dość, że jest w tej pętli niekończącego się myślenia w swojej głowie, to jeszcze do tego blokuje ją jej ciało, bo nawet jeśli ona by chciała wyjść do świata z tym swoim przekazem albo wyjść do świata, no, no z czymkolwiek, co, co tam gdzieś ma w swoim sercu, w swoim pragnieniu, w swojej duszy, to ona nie dość, że nie puszczają ją te jej programy, które się uaktywniają. Nie, nie możesz tego, bo jak to zrobisz, to to, a ten, a co sobie pomyślą? I rozpoczyna się ten wir niekończącego się myślenia, to jeszcze, nawet jak spróbuje wyjść do tego świata, to jej ciało będzie ją stopować. Ok? I o co tutaj chodzi, słuchajcie? I dlatego ja powiem Wam uczciwie i też oczywiście nie wystarczy tylko i wyłącznie praca z mindsetem. Trzeba też poruszyć nasze ciało, trzeba też mm, uregulować nasz układ nerwowy. Tego nie robi się na pstryknięcie palca. Trzeba mieć taką świadomość, jak do tego podejść, jak to zrobić. Ja to robię z Wami w mentoringu jeden na jeden, robię to z Wami w przestrzeniach grupowych. To są piękne, piękne programy, piękne przygody, do których Was zapraszam. Ja również uczestniczę w tych przygodach, te, które tutaj Wam, do Was, które do Was kieruję, w które Was zapraszam.
I zawsze uczę się tam czegoś nowego. Też ja sama o sobie i też uczę się od Was. I dziękuję tutaj Karolinie, którą spotkałam właśnie w jednym moim programie, który teraz prowadzę. Dzisiaj będzie nasze trzecie spotkanie. To jest program pod tytułem Mentalna Bogaczka, gdzie my właśnie przechodzimy od tej mentalności biedaczki do mentalności bogaczki, ale to nie jest tak, że my chcemy tą mentalną biedaczkę, wiecie, skopać, wykopać z naszego życia. Nie, tylko my właśnie chcemy w końcu jej posłuchać. O czym ona nam opowiada, jaka jest jej historia, o czym jest to jej czekanie, tak? I właśnie poznaję tam te kobiety w, tym moi, w tych moich różnych programach. Ostatnio spotkałam się właśnie z tą Karolinką, którą zaprosiłam też na bezpłatną konsultację i, i tak sobie myślę, o czym jest ta jej historia? Kobieta, dziewczyna, piękna, młoda, o cudownej urodzie, niesamowitym, wręcz magicznym głosie, która zaprasza nas do jej muzycznego świata, a w niej też rodzi się pewien opór, w niej też jest, jest jakieś wycofanie, też chciałaby uciec, chciałaby przeczekać, chciałaby gdzieś się schować, żeby nie wyjść do świata w pełni i pokazać siebie taką, jaką jest teraz, z tym całym jej darem, który być może jeszcze nie jest widziany przez większą publiczność, ale jest w niej. I my właśnie jak wychodzimy z tym naszym darem, z tą naszą misją i jak spotkamy właśnie ten mm, brak odzewu, jak nie spotkamy się z wystarczającą ilością publiczności, chcemy się wycofać, chcemy uciec. Chcemy uciec znowu gdzieś, gdzieś przeczekać ten moment taki, e, właśnie ten moment takiego dyskomfortu. I ja Was zapraszam do aktywności. Ja Was zapraszam tutaj w tych filmach i w tych moich przestrzeniach do tego, żeby mimo to właśnie, żeby siebie uaktywnić, żeby wejść do działania, żeby rozruszać siebie, żeby zakwestionować te programy, żeby wyjść w, z, tej niekoń-, z tego wiru niekończących się myśli i powiedzieć stop, mimo to ja wychodzę i zaczynam działać. Bo tylko tak jesteśmy w stanie zakwestionować te nasze programy, które cały czas nas trzymają w tej niewoli, które stawiają nam opór na naszej drodze. Te programy, które mówią ci nie, ty jeszcze nie jesteś gotowa, ty nie jesteś wystarczająca, ty nie jesteś wystarczająco utalentowana. Te programy, które, które mówią tobie, że cię odrzucą. Te programy, które uruchamiają ten pierwotny wzorzec mm, tą pierwotną potrzebę bezpieczeństwa, że jak wyjdziesz, to ty będziesz narażona nie, na niebezpieczeństwo, bo ludzie ciebie odrzucą, bo ludzie nie będą ciebie chcieli. To jest bardzo, bardzo głęboki, pierwotny y, program, ten, który my potrzebujemy, czyli ten program, który mówi nam o tym, że potrzebujesz bezpieczeństwa, inaczej nie przeżyjesz. Więc jakie jest na to rozwiązanie? Ja mimo to zapraszam Ciebie, abyś stanęła do swojego wyzwania, do, do takiego wyzwania, które ja tutaj właśnie Wam zapodaję, do którego Was zapraszam, do takiego właśnie wyzwania trzydziestodniowego, gdzie Ty mimo to uaktywnisz siebie, wyjdziesz. To jest tak, jakbyś cały czas była w tym swoim pokoju zamknięta, albo nawet w jaskini, gdzieś przyczajona, gdzieś tam, wiesz, wychodzisz, otwierasz okienko, tralala, mówisz do świata, kim jesteś, ale potem cisz, znowu zamykasz i chowasz się. A ja mimo tego zapraszam Ciebie do takiego wyzwania, żebyś Ty codziennie praktykowała wychodzenie, otwieranie. Tak jak ja mam tutaj na przykład z tyłu balkon, otwieram, wychodzę i wychodzę na te piętnaście minut do tego świata z tą moją aktywnością. Jeżeli jestem kobietą, która pragnie rozwijać swoje media społecznościowe, to wychodzę i nagrywam codziennie tę rolkę. Jeżeli rolka mówiona jest dla mnie bardzo dużym wyzwaniem, w ogóle nie nagrywam rolek, to po prostu nagrywam jakiś film tam, tam z jakimś przesłaniem, z jakimś z tym, czym ja wychodzę tutaj do świata. Jeżeli chcę dać sobie wyzwanie w postaci rolek mówionych, to wychodzę i nagrywam codziennie rolki mówione. Rozumiecie? Jeżeli już nagrywam rolki mówione, to nagrywam teraz live'y. Jeżeli już nagrywam live'y, to robię to, co na przykład ja, czyli stwarzam jakąś nową przestrzeń, którą tutaj ja teraz robię, tak? Jestem w moim wyzwaniu trzydziestodniowym, że nagrywam tutaj, wychodzę dla Was. Wychodzę z tego mojego programu jakiegoś, jakiegoś czekania, czyli tak jak ja tutaj na przykład czekałam, czekałam w kółko przez dwa lata, żeby zacząć nagrywać tego mojego YouTube'a, bo myślałam, że to jest coś, to nie, to, to no, byłam w tej mojej niemocy, w tym moim wiecznym myśleniu takim, że nie, no YouTube nie można, bo na YouTubie to, to nie, to tam trzeba już coś takiego fajnego powiedzieć, a ja nie jestem gotowa na to, więc jeszcze nie, więc jak będę gotowa, to zacznę, ale nie wiem o czym, nie wiem o czym mam powiedzieć, nie wiem, i to jest never ending story. Wyjdź teraz taka, jaka jesteś i pokaż to, co masz. I przyjmij te dwa serduszka, które dostaniesz, te trzy serduszka, które dostaniesz, bo ja wiem, że nam zależy na początku na tym bardzo. Na czym, czy ktoś tutaj jest, no bo jak wychodzi jakiś artysta, aktor na scenę, no to sorry, ale nie chcę grać do pustej widowni, tak? Ale zawsze znajdzie się chociaż ta jedna osoba, która zarezonuje z tym, co dla niej tutaj masz.
Tak, i dzisiaj ten film mi popłynął, słuchajcie, w trakcie całego tego mojego filmu miałam takie przeszkody właśnie w postaci tych dźwięków płynących od mojego sąsiada. Ale to jest mimo to, widzicie, pokazuję Wam, że mimo to jestem tutaj i się stawiam. I jeżeli ten film jakoś tutaj Ciebie uaktywnił, to ja się bardzo z tego cieszę. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat tego trzydziestodniowego wyzwania, to zapraszam Ciebie do filmu, w który mówi właśnie zrób to przez trzydzieści, rób to przez trzydzieści dni. Tam też troszkę więcej na ten temat mówię, ale myślę sobie, że będę szła, właśnie będę szła y, tym torem, bo widzę, że Wy to tego potrzebujecie, że to wam, to Was tak uaktywnia, to Wam dodaje takiej energii e, i tego potrzebujemy. I potrzebujemy wyzwań, tak, potrzebujemy wyzwań, żeby, żeby wyjść z tego marazmu, z tego czekania, z tego zamrożenia, z tego nie wiem, co mam zrobić, to daj sobie wyzwanie, w którym będziesz wiedziała konkretnie, co masz zrobić i bądź temu wierna. I to będzie taki pierwszy krok do wyjścia, do wyjścia na zewnątrz, do aktywowania siebie. A jeżeli chcesz pracować ze mną jeden na jeden, to oczywiście zapraszam Ciebie, napisz do mnie na priv na Instagramie. Mam jeszcze dwa miejsca do takiego trzymiesięcznego procesu, w którym po kolei prowadzę Ciebie właśnie do przełamywania siebie, przełamywania tych przekonań, ograniczeń, do pracy takiej wewnętrznej, głębszej troszkę, nie tylko mindsetowej, ale takiej holistycznej. Więc bardzo serdecznie Ciebie zapraszam, albo do innych moich przestrzeni, na przykład do najbliższego masterclassu, który odbędzie się dwudziestego lutego, jak przestać czekać, wyjdź do świata i zacznij zarabiać teraz, ale również do innych przestrzeni, które będą, będą wkrótce już tutaj dla Was dostępne w mojej przestrzeni. Również będą bezpłatne przestrzenie, webinary bezpłatne, w których będziemy mogły się też troszkę lepiej poznać. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Ciebie do Twojego wyzwania. Staw się, zacznij działać tu i teraz, wyjdź ze swojej głowy, wyjdź ze swojego ściśniętego, zamrożonego ciała, zacznij działać tu i teraz tym, co masz tu i teraz. Cześć!